Witajcie w ten słoneczny poranek na mapie Nuketown, gdzieś na pustyni Nevada. W tym teście, kolejnym teście na moim kanale, sprawdzimy poprawność pewnego mitu o wpływie opcji autocentrowania na celność w grze Black Ops dwa. Opcja ta jest stosunkowo głęboko ukryta w opcjach profilu Xbox Live, więc niewiele osób tego używa, nie wiem jak na innych konsolach czy też P C. Były jednak słuchy, iż włączając ją obniżamy recoil o zauważalny procent. Przetestowałem to na kilku broniach, jednak efekt pokażę na przykładzie broni Scar H. Scar H właściwie. W tym miejscu upewnia się, czy opcja jest wyłączona, była włączona, więc ją wyłączam, żeby wszystko było zgodnie z prawdą. Na sam początek wystrzelam kilka serii, oczywiście nie kontrując recoilu w żaden sposób, bez wspomnianej opcji.
I look to your dreams. Your face is not afraid, the shadows of bodies share.
Jak można zauważyć, recoil jest w górę i troszeczkę w bok. Jest dosyć wysoki, jednak zobaczymy zaraz, jak wypadnie druga seria testowa.
In a place where someone else's words can't hurt you, and will not grow
Ciągle staram się celować w środek tej linii, która tam biegnie.
You are the way the trees go bark around them, circling outwards until the wind can be ignored.
Jak widzicie, tym razem recoil był bardziej przy sobie, powiedzmy, bardziej skupiony w jednym miejscu, jednak ciągle wysoki. Tutaj krótkie porównanie obu prób. Jak widać, recoil za bardzo się nie zmienia, jednak chodzi po prostu o to, że idzie w górę i troszkę w bok. Teraz, jak widzicie na swoich ekranach, wspomniana opcja jest włączona i powtórzymy test. Jak widzicie, wzór odrzutu jest troszeczkę bardziej wycentrowany, oscyluje wokół tej linii, nie, nie wychodzi za bardzo w bok, tak jak w poprzednim wypadku, jednak ciągle jest bardzo wysoki. Jak widzicie, odrzut jest zdecydowanie wyższy niż przy wyłączonej opcji, jednak jest bardziej wycentrowany, to znaczy idzie w, w górę, praktycznie prosto w górę, nie, nie, nie wbija w bok, coś ta-, czy coś takiego.
In my dreams, I often have your name and answer
A jak wiadomo, recoil, który idzie w górę, zdecydowanie łatwiej jest skontrować.
I do not try to touch, inspire.
Jakie z tych testów wnioski? Bardzo proste. Opcja autocentrowania wpływa na odrzut, fakt faktem, tak potwierdzają moje testy i to, co widzicie na filmiku.
Dreams I climb stairs of houses and themselves forever upward, where forests grow from wind trailing and her fog autumn forever.
Jednak wbrew temu, co sugerował zdrowy rozsądek, wpływa negatywnie, gdyż jak widzicie, odrzut z włączoną opcją jest zdecydowanie wyższy niż bez niej.
You are there sometimes, but when I awake, I know you've been there forever, breathing life into the imaginary.
Konkluzja jest prosta, nie używajcie tego, to w żaden sposób wam nie pomoże, a przynajmniej nie pomoże z tymi brońmi, z którymi tą opcję testowałem. Wiadomo, że nie, przy-, nie testowałem ze wszystkimi, no bez przesady. W każdym razie to było na tyle, jeżeli chodzi o ten test. Zapraszam do moich poprzednich, jak i następnych. Subskrybujcie, lajkujcie te sprawy, polecajcie swoim znajomym, gdyż kanał wydaje mi się dosyć fajny, ale ma ciągle mało wyświetleń. Szkoda.
Więc y, za niedługo zaczynamy strzelby y, i być może będzie filmik o, o tłumikach, tak, o tłumikach, o wpływie tłumików i, i te sprawy, albo F M J C, jeszcze nie wiem. W każdym razie ja się z wami żegnam, cześć.